Jesteśmy w miejscu, gdzie szlak miast pomorskich przecina się ze szlakiem świętego Jakuba. W Sławnie, przy kościele Najświętszej Marii Panny, który bardzo mocno ucierpiał w wyniku wojny, został po niej odbudowany, a niedawno przeszedł kolejną renowację. Jest to najstarszy zabytek Sławna, pochodzący z XIV wieku, ale też od średniowiecza największy budynek tego miasta. Znajdujemy się na placu Wyszyńskiego, tuż przed kościołem. Tutaj od zawsze był główny plac Sławna. Z tym miejscem wiąże się bardzo ciekawa historia. Tak jak w większości miast naszego Pomorza po zdobyciu Sowieci spalili całe centrum, ale cegły z budynków, które tu pozostały, z tym zgliszcz, zostały przetransportowane do odbudowy Warszawy. Jeżeli spojrzymy tutaj przede mną, bardziej w tamtym kierunku, tam po wojnie odnaleziono złoto. Mieścił się wcześniej zakład jubilerski, a nie jeden ubek dorobił się na tym odnalezionym złocie. A teraz znajdujemy się przy jednej z dwóch zachowanych bram miejskich, zwanej Słupską. Jest jeszcze brama Koszalińska, więc ta bliższa mojemu sercu, do niej wkrótce dojdziemy. A na dawnym budynku policji insygnia wolnomularskie. Choć dzisiaj wydaje się, że ten kanał miejski jest dość płytki, to dawniej służył do transportu towarów, a więc było tu wody więcej, pozwalała na pływanie po nim. Łączy się z rzeczką Moszczenicą, tam kawałek dalej, i w ten sposób zaopatrywano m.in. młyny tutaj, które mijaliśmy przed chwilą.
I spacer po Sławnie kończymy przy bramie Koszalińskiej. Obok niej dwie rzeźby. Jedna tutaj widoczna, Chrystus przychodzi do Sławna, jak widzimy, przychodzi na osiołku z krzyżem i gołębiem, Duchem Świętym naprzeciwko sławieńskiego gryfa. Tutaj przede mną bardziej rzeźba przedstawiająca założycieli tego miasta. A tutaj Brama Koszalińska. Zaczynaliśmy od Słupskiej. Ponoć były trzy bramy miejskie, zachowały się do dzisiaj te dwie pochodzące z XIV wieku. Za chwilę pokażemy jeszcze kilka ujęć i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.